Dziewczyny, witam Was serdecznie. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam jedną z opcji treningów. Wchodzimy na moją platformę, klikamy na trening dnia. Tutaj dostęp do treningu dnia masz poprzez konto premium. Czyli mamy tak, plan treningowy na cały tydzień. Logujesz się na swoje konto premium, akurat już jestem tutaj zalogowana. Jeżeli nie masz dostępu, no to po prostu klikamy uzyskaj dostęp. Co osiągniesz? Wcięcie w talii, likwidacja celulitu, spalenie nadmiaru tkanki tłuszczowej, zbudowanie pośladka bez rozbudowy ud. W jaki sposób otrzymasz ode mnie skuteczny plan treningowy, czyli dostęp do ponad 365 różnych treningów. Czas trwania treningu to tylko 30 minut. Dzięki temu oszczędzasz czas i pieniądze. Wiadomo, czas to pieniądz. Wykonujesz tylko najskuteczniejsze ćwiczenia oraz najefektywniejsze metody. Tym razem osiągniesz swój cel, ponieważ uzyskasz maksymalne efekty w jak najkrótszym czasie. Czyli tak, dziewczyny, tutaj jest dostęp do ponad 365 różnych workoutów. Dlaczego różnych? Ponieważ Twoje ciało potrzebuje nowych bodźców. Jeżeli wykonujesz te same treningi, no to Twoje ciało się przyzwyczaja i co się dzieje? No już nie ma efektów. Tutaj troszeczkę poszłam Wam na rękę. Możesz wykupić najtańszą opcję dostęp na jeden miesiąc za jedyne 119 euro. Tutaj cena zawiera już podatek Mehrwertsteuer 19% i możesz wymówić w każdym momencie. Czyli kupujesz, masz dostęp przez miesiąc do wszystkich workoutów ponad 365 i jeżeli dalej nie chcesz trenować, no to po prostu kundigujesz, wymawiasz. Konto premium dostępne na 3 miesiące, no to płacąc za 3 miesiące z góry oczywiście oszczędzamy. Konto premium dostęp na rok, tutaj jest już największa oszczędność, to jest raptem niecałe 500 euro, czyli koszt ilu treningów personalnych ze mną? 3. A trenujesz 365 dni w roku. Ok, wracając tutaj do naszego planu treningowego, masz tutaj dostęp do całego tygodnia. Trening poniedziałkowy, wtorkowy, środowy, czwartkowy. Damy tutaj sobie przykład. Powiedzmy wtorkowy, rozgrzewka, Tabata Jumping Jack, gumka z 3 brzoskwinkami. Tutaj ćwiczysz z gumkami nowej generacji, czyli gumeczki są zaprojektowane nie do poziomu trudności, tylko do rodzaju ćwiczenia, tak? Czyli poziom trudności regulujesz poprzez umiejscowienie gumeczki. Zobaczymy na przykład tutaj jumping squat, jak wygląda. Przekierowanie do filmiku. Klikacie i wykonujecie w czasie realnym Tabatę squat jump.
Welcome to Beachbody Program.
Zobacz, jak to wygląda.
4, 3, 2, 1.
Masz muzyczkę, masz numer rundy, masz timer, i wykonujesz ten trening ze mną, oczywiście w swoim czasie, zwracając uwagę na poprawną technikę. Jedna tabata trwa 4 minuty, dokładnie 3 minuty 50 sekund, później następuje pauza, tutaj pauza też jest odliczana. To jest taki króciutki wyrywek z tego, co Cię czeka, jeżeli będziesz miała dostęp do konta premium. Moje treningi przestały już być tajemnicą. Są one dla wszystkich kobiet, wszystkie poziomy. Niezależnie od tego, na jakim poziomie jesteś, te treningi są do Ciebie, ponieważ treningi poniedziałkowe, środowe wykonujemy przez minutę, czyli jeżeli jesteś osobą początkującą, wykonasz mniej powtórzeń od osoby średnio zaawansowanej i zaawansowanej, ale tak jak mówię, stawiamy na jakość, nie na ilość. Lepiej zrobić mniej powtórzeń, ale poprawnie technicznie. Oczywiście celem jest zbudowanie proporcjonalnej kobiecej sylwetki oraz zdrowie i energia. Potrzebujecie w tych treningach sprzęt BOOTY BANDS nowej generacji. Pokażę Wam tutaj, o co w tym chodzi z tymi gumeczkami oraz kettlebelle żeliwne, koniecznie 12, 16 i 20 kg. Super inwestycja, jak Ci się znudzi, możesz w każdej chwili sprzedać te ketle. Nie tracą one na wartości, a czasami nawet rosną. Czas trwania workoutów to tylko 30 minut, czyli nie marnujesz czasu na dojazdy na siłownię, na karnet, na, nie wiem, przebieranie się. Treningi możesz wykonywać w domu w piżamie. Wchodzimy tutaj na BOOTY BANDS, gumy treningowe nowej generacji. Tak jak mówiłam, są one zaprojektowane do danego ćwiczenia, a nie do poziomu trudności. Poziom trudności regulujemy sobie poprzez miejsce ustawienia gumeczki, tak? Te gumki ponadto nie rolują się, nie uwierają, nie zsuwają, nie pękają. Piękne kolorki, zawsze operuję skrótami albo żółte, albo zielone, albo tutaj też są brzoskwinki i ilością brzoskwinek, tak? Dzięki temu tym razem osiągniesz swój cel, czyli jędrne pośladki, smukłe nogi, kobiecą sylwetkę. Także zwiększysz elastyczność mięśni, uformujesz brzuch, dolne partie ciała, zapracujesz na zdrowe stawy, zapobiegniesz urazom. I tutaj jeszcze szybciutko jest porównanie z innymi gumeczkami, to możecie sobie poczytać. No i co? Jeżeli nie macie takich gumeczek, to oczywiście wchodzimy, klikamy do koszyka i przechodzimy standardową procedurę sklepu. Pokażę Tobie jeszcze szybciutko, jakbyś miała z tym problem.
No to tak. Mamy gumeczki, tutaj dodatkowo jeszcze mamy wysyłkę DHL-em za piątaka. Przechodzimy tutaj do płatności, klikamy, jeżeli masz kupon rabatowy, kod kuponu wpisujesz, dajesz zastosuj kupon i jeszcze klikasz przejdź do płatności. I teraz masz tutaj do wyboru, a oczywiście musisz się zalogować, podać swoje dane i masz teraz do wyboru tutaj albo przelew bankowy, gdzie masz 0% transferu, ale to jest uwaga taka, że Twoje zamówienie zostanie wysłane dopiero po zaksięgowaniu środków na naszym koncie i zwykle trwa to od 2 do 7 dni. Dlatego jeżeli zależy Tobie na natychmiastowym dostępie do produktu, wysyłce produktu, no to wybierz opcję PayPal bądź kartę kredytową. Natomiast weź pod uwagę tutaj, że automatycznie do kwoty, jaka będzie pobrana, doliczana jest w przypadku PayPala kwota 3% transferu, tutaj od razu u góry widać, a w przypadku karty płatniczej 2%. Tutaj cena za gumeczki to jest 64,99 euro i tutaj już jest zawarty podatek Mehrwertsteuer 19%. Ok, dobra, to w takim razie dziewczyny już wszystko wiecie, na czym polega konto premium. A, jeszcze Wam coś pokażę. Zobaczcie, tutaj wchodzimy do treningu dnia i jak już wspominałam, macie dostęp do ponad 365 różnych workoutów. To oprócz tego, jak sobie tutaj przeskrolujecie, zobaczycie na przykład wpisy na temat motywacji, na temat, jak przejdziemy sobie dalej, na temat odżywiania, na temat treningu. Macie dostęp do całej wiedzy, jaką publikowałam na początku codziennie, a później co tydzień, ale był dostęp rzeczywiście do takiego samego mięsa. Dowiesz się między innymi, dlaczego kilogramy, waga nie jest ważna, tylko centymetry, jaki wpływ ma na ciało cukier. Patrzymy dalej, co to jeszcze za wpisy są. Na początku też był dostęp nie tylko do treningu dnia, również do przepisu dnia, sytuacji z życia wziętej, najczęściej popełnianych błędach, czyli systematycznie, tak jak, nie wiem, serial albo nowe artykuły w gazecie mogłaś sobie przeklikać. Teraz też możesz. Patrzcie, kobieta cebula. Kto to jest kobieta cebula? To taka, którą im bardziej rozbierasz, tym bardziej chce się płakać. Dlatego też nie bądź kobietą cebulą. Wpis na temat składu mineralnego pożywienia. Słuchajcie, tu jest mnóstwo, mnóstwo rzetelnej wiedzy, ponieważ przypomnę Wam, jestem trenerem już prawie 15 lat i ponad, nie wiem, 8-9 lat trenowałam źle, ponieważ każdy mówił zupełnie co innego. Też moja sylwetka pozostawiała wiele do życzenia, miałam rozbudowane uda, nie miałam wcięcia w talii.
Ubierając sukienkę czułam się jak facet, byłam ciągle zmęczona, miałam huśtawki nastrojów, non-stop się przeziębiałam i tak dalej, i tak dalej. Dlatego Ty już nie musisz popełniać moich błędów, dlatego Tobie daję gotowy przepis na Twój sukces. I pamiętaj, że w treningu, metoda Wanda Trening, to jest połączenie treningu ciała i umysłu, gdzie fundamentem i elementem spajającym jest zdrowe odżywianie. Bez liczenia kalorii, bez ważenia posiłków, bez głodówek i przede wszystkim bez efektu jojo. Ja wiem, dziewczyny, że co miesiąc pojawia się nowa super dieta, no ale takie super diety Wam rozwalają tylko Waszą gospodarkę hormonalną, zaburzają metabolizm. Dlatego dziewczyny, nie róbcie sobie krzywdy, po prostu wykupcie, nie bądźcie, jak to mówią Żydami, <laughs> wykupcie sobie dostęp, przeczytajcie sobie, nauczcie się, zróbcie notatki, wracajcie do tego i tym razem osiągnijcie swój cel. W razie pytań dziewczyny to oczywiście komentarze na dole i jesteśmy w kontakcie. Buziaczki.